Ty jesteś nienormalny, przysięgam. Dobra, a ty w ogóle wiesz, jak się w to gra, czy nie?
Z tego co to jest ten symulator Polaka, więc chyba sobie poradzę dobrze.
A. Dobra.
O.
Turet, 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 turet!
O. Masz tureta?
Ty gnoju. Coś tu zrobił! Ba, się zesrałem. Włącz to, baranie.
Cicho, elektryka prąd nie tyka. Słyszałem i zapierdalasz pie...
Jeszcze nie, nie bój się. Jeszcze nie jestem głodny.
Czekaj.
A my tam nie byliśmy?
Zostawiam ci browarki.
Ja pie...
Nie wiedziałem, że widzi przez te. Siema.
O nie! Udało się. O, śrubka. Idziemy. O, możesz przywalić.
O! Chodź tu.
O kur... <laughs> Ty jesteś nienormalny, przysięgam. <laughs> A ty zde... A ty zdechłeś! O... A ty jednak jesteś idiotą jednak, wiesz? Jezu. Tu masz...
Masz jakiś problem z kur... Jak tu się wchodzi?
Windą, no.
Windą? Co, jedziemy do krainy Teletubisiów?
Tak. Ty, a tego tu nigdzie nie byłem.
Mhm.
A ty zjechałeś windą faktycznie, czy nie?
Przecież jestem tutaj z tobą.
Turet. Za drzwiami jest turet.
A tu są drzwi jakieś?
No, to są drzwi.
O.
Tu nic nie ma.
Powodzenia. <laughs>
Pomocy, ja się boję, mamo. O kur...
O kur... Pomocy! Pomocy! Ciężko ranny! No i super. A to nie odjeżdża!
Halo? Pomocy? Czy ty mi... Które tam jestem w stanie go o, o ten... Mm.
Nie mam pojęcia. Nie próbowałem nigdy.
Bo jak tak, to ja bym po prostu chodził wokół tego razem z tym i uderzył w tą tą.
A, a, a to było ciekawe, kiedy uciekałeś od niej.
Dobra, walić to.
Ej, tak w ogóle to nie mamy nic.
Eee, mm.
Adamans, no spoko. Ej, a kupujemy coś, czy lecimy na krzywy ryj?
Kupy.
Okej. Co to? Tylko uważaj, bo ten most może się zarwać, więc radzę szybko.
Tyle to ja też wiem.
A co? Już sprawdzałeś?
Przecież sam go budowałem.
Zobacz, jakie fajne cave'y. Nikt by nie usłyszał twoich krzyków, nie?
No.
O! Nie tego się spodziewałem. A to U P.
Pomocy? Coś chce mnie wpierdolić. Czy ten debil mógł nastąpić na mnie? Nie, no bo coś na mnie patrzyło. Ty, ty szmato, dawaj mi kaczkę.
O, czarny idzie za nim!
Wszystko gdzieś popierdalam stąd.
Czarny idzie za nim!
Ele tu się. Co to za ręka? No dobra, mam dwie kaczki. Chyba ujdzie. Nie, już kwota jest spłacona.
Nie, dopiero jak... No debil.
Geronimo!
Debil.
Mam już wszystko.
Jak to wszystko? Wszystko już masz? Złodziej. Dobra, słuchaj. Ja skaczę.
Due flip.
O! Jezus Maria!
Ho.
Ty jesteś idiotą. Aha, ty już na statek wracasz.
Nie. Szmata.
Rozp***ę cię promieniem śmierci.
Aha. Czym jest Weed Killer?
Nie wiem.
Kupujemy?
No to dawaj. Co ty kup... Co to jest? No dawaj. Ale gówno. Idiota.
Mówiłem ci, że kiedyś byłem gejem.
Tak, kryptogejem. Nie, to nie. Podziękuję.
Ale przestałem nim być, jak tylko zobaczyłem twoją mordę. Bierz sobie ten płyn, ja idę sprzedać.
Ja nie mogę. <laughs>
Pryśnij mnie, pryśnij mnie, pryśnij mnie.
Nie mam jak ci pomóc.
Pryśnij mnie tym czymś, spróbuj.
Nie mam czy, a płynem, czekaj.
A czym kurwa?
Nie działa.
Czym?
Nie działa. No tylko spróbujesz ukraść walkie-talkie, to cię za... Ej, odda! Sabotażysto jeden. Tfu. Ci na matkę. Ty no... Ty ch**u. Oddawaj złom. Weź se kolegę, oddaj złom. Okej? Może być? Masz kolegę. I oddaj złom.
Weź se kolegę. I oddaj śrubkę. Dobrze? Pasi ci czy nie? O k***wa! Wkurwił się! Ja
Ale brawo, już zginęliśmy. Ty sz... nienawidzę cię.
I?
Jakby ja znalazłem czajnik, co nie?
No i? O! Drugi czajnik.
Chodź tu. Ta gra chce, żebym zrobił herbatę.
Trzeci czajnik? Czy tym razem herbata? O, mam klucz.
Bo zu... Cztery czajniki.
I cztery czajniki masz.
Tak.
Halo? Kolego? Ibi, będę do ciebie mówił, bo nie wiem, bo tak. Już. Gdzie ty jesteś? Co to było? Jezu! Koszmar. Ty, gdzie ty jesteś? Ty zdechłeś jednak! Ty jednak jesteś debilem. W swoim fachu. Jeszcze gdzieś ten olbrzym jest. Okej. Podejrzewam...
Spotkałem k***wa Reksia.
<laughs> Gordion? Nie mamy rzeczy nawet.
Szczerze.
Eee, a dobra, wiesz co? Dawaj, lądujemy i... Nie wiem.
Wiesz co, dobra. Tak zginiemy, to ja idę...
What the fuck?
Jaki?
Chcę tak to zakończyć. Robiąc to, co kocham.
Nie, ja idę najpierw spróbować. Najpierw chcę spróbować. Ja idę.
O!
No i już go k***a nie ma. Zobaczmy, jak tam się bawi ten sk***.
<laughs> Dobrze się bawię. Jestem mar...
Tam.
Co ty mówisz? Idziemy się razem z panem w stylu japońskiego, Japońca. No. Jesteś... Daj mnie w końcu, ja się nie chcę żyć, proszę cię. Halo. Próbuj, dawaj, dawaj, dawaj. No w końcu, pierdol. Szmata. Zabij.
Jeszcze... <laughs> W końcu ci się udało.
W końcu.
Ale zaraz będzie eksmisja.
Dziękuję. A teraz dawaj, zanim ogarną.
Your performance has been deemed below standard. Welcome to our disciplinary process.
Ej, mam ci coś do powiedzenia.
Będzie zabawa? Je!
Pierdol się. <laughs> X D.